Cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie. Cześć.
Hey there, brother. Do you have time to talk about Jesus Christ today? Oh, you're deaf? Oh, okay. Well, you have yourself a blessed day.
Okay, you too.
You
Zajebiste.
Awesome. Thank you so much.
To wygląda jak mój koszmar. To centralnie, jakbym miała kiedyś śnić koszmar, to tak on by wyglądał. Łapka widzów kończy się. O nie, co ja teraz zrobię? O nie, tylko 2000 widzów. Dobrze, że z tych 2000 widzów 2000 ma subskrypcję. Ja nie mam, to kup. Wiecie, że w ciągu dnia przez ten stream przewija się 30 tysięcy użytkowników? W ciągu jednego streama czasami. Nieprawda, nie kłam? Dobra. Proszę bardzo, podsumowanie transmisji sobota. Unikalni widzowie 57 tysięcy. Czajcie, że przez stream by się przewinęło prawie 60 tysięcy osób. A unikalni użytkownicy czatu? Tu masz 4 tysiące. To jest ten sobotni stream, nie? Bo teraz jak wejdziemy sobie na dzisiejszy, no to jest na razie 21 tysięcy w 3 godziny. 2, 1, 3, 7, a się doszukali. <laughs> Ja. Doszukali się widzowie. A średnia liczba widzów, o, tu mój rok urodzenia, proszę bardzo, jak ładnie. Trzyma się w okolicach 2000. Jak sobie wejdziemy na streamerzy.pl, tutaj widzimy, że jest ta średnia widzów 2000, piękna, więc jest potężna dominacja, jest dominacja, jest siła, jesteście wy, jesteście zaangażowani. Lubię was za to. Największa liczba widzów. Kto miał największą liczbę widzów w jednym momencie? Xayoo miał największą liczbę, 45 tysięcy. A średnia liczba widzów? Ale niesamowite, że jeszcze 3 lata temu w ogóle ciężko było pomyśleć, żeby ktoś średnią liczbę widzów miał na tym poziomie. Najwięksi streamerzy w Polsce parę lat temu to była średnia widzów 3-4 tysiące, to już było wow. Jak było 3-4 tysiące widzów, to to był top 1 streamer w ogóle w Polsce i nie było szans, żeby ktoś był wyżej, nie? To już było takie maksimum. Ale na turniejach, a ja mówię parę lat temu po prostu, tak wiecie, tak jak się streamowało normalnie. Evron wczoraj 30, kurwa. Nie wiem, umyjcie uszy, są takie spraye do uszu, co się psika i one ci myją ucho, żeby ci odetkało, to sobie odetkajcie, bo nie rozumiecie chyba, co się do was mówi. Wejdź do mojego streama, please. Jasne, poczekaj, już sobie skopiuję twoją nazwę i... O, zbanuj. Masz suba u Evrona, nie lubimy takich. Oj, Exet Cosmo, co to ma znaczyć? Chcesz do konta? Chcesz do konta? Wyzywasz kogoś, bo ma suba u kogoś innego? Tak? Taki jesteś? Przepraszam. Nie, mnie przeproś. Kolegę przeproś. Możecie nie lubić jakiegoś streamera. Ja mam to gdzieś. Możecie lubić albo nie lubić danego streamera. Ale jeżeli jest jakiś użytkownik na czacie, który lubi danego streamera i nic wam złego nie zrobił, to dlaczego macie go wyzywać tylko dlatego, że on kogoś lubi? Przecież to jest największy idiotyzm na świecie. Wyzywać kogoś, bo coś lubi. Lubię twoje stópki. No a za to dostaniesz timeouta. No dobra, to tutaj kurwa jednak moja zasada się nie sprawdza, ale... A co jak ktoś lubi Evrona? Możesz lubić Evrona. Czat, to miejsce jest miejscem, gdzie uczymy się życia. Daję wam życiową lekcję. Nie możecie kogoś nie lubić za to, że kogoś lubi. Kogoś, nie coś. Stopy są fu. Evron jest gigaczadem. Ej, dobra, nie rozpędzaj się, kurwa, bo ja cię bronię, ale ty się sam wkopujesz, dobra? Nie ma tak, że kogoś wyzywacie. Jedyne, kogo lubię, to Kasix. Spoko! Możecie oglądać Evrona, możecie oglądać Mandzia, możecie oglądać Xayoo, możecie oglądać kogo tylko chcecie. Lubić kogo chcecie. Po pierwsze, nie powinniście się tego wstydzić, a po drugie, nikt nie powinien was z tego powodu obrażać. Oceniajcie ludzi na podstawie ich czynów, a nie na podstawie tego, nie wiem, jaką emotkę napiszą na czacie, dobra? Można lubić stópki, nie można lubić stópek. A wyzywanie kogoś na podstawie tego, jakiej emotki użył na czacie, jest naprawdę na poziomie malucha i po maluchach to bym się jeszcze nawet tego spodziewała, ale żeby sub tak napisał. Jesteś już w starszakach. Zachowuj się jak na starszaka przystało w tym przedszkolu. Już nie pamiętam twojego niku i ciesz się, bo bym cię do konta jeszcze wysłała, jak sobie przypomniałam teraz. O, to ty, Exo od Kosmo. Mogłeś chyba się nie wychylać.
Kocham cię, mama, bo jest 17:17.
Ja ciebie też.
Zobaczę sobie na godziny.
Co to za słodziak jest? Jaki turbo słodziak! Nie będę słuchać nowego szpaka, no. Chyba mam lepsze rzeczy do roboty. W sumie dali mi tysiaka za promocję tej płyty. Świetny kawałek! To oni, nie? To od tego królika są. Ej, nie wiem dlaczego, ale ja się strasznie boję tego królika. W sensie jak na niego patrzę, to mam takie dreszcze i czuję niepokój troszkę. Chyba oglądałem jakiś horror z tym królikiem, bo czuję strasznie... Nie podoba mi się, co widzę. Tak jakbyście bukę oglądali, nie?
Mamy postęp. Nagrałam to <laughs> story w galerii handlowej na parkingu. Cały czas ktoś tutaj przechodzi i mnie to mega stresuje. Ogólnie gadanie mnie mega stresuje, ale w tym roku postanowiłam, będę wychodzić ze swojej strefy komfortu.
I najgorsze jest w takich rzeczach na przykład, bo Sandra sama z siebie mogłaby być bardzo popularną streamerką, influencerką i w ogóle, i w ogóle, no nie? Ale przez to na przykład, że jest Nitrem, to będzie nazywano już Sandra, ta od Nitra. Będą jej zarzucać, że a no jesteś popularna w sumie dlatego, bo jesteś dziewczyną Nitra. Zawsze będzie ta łatka gdzieś, nie? No ona pewnie ma na to. Ani ty, ani Remek nie macie takiej łatki. No jak to? Przecież Remek tyle razy mówił, że jest ze mną tylko dlatego, żeby się wybić, żeby się pokazać szerszej publiczności, żebym wypromowała mu i robiła jego socjale. Myślicie, że kto robi jego posty na Instagramie? Myślicie, że on sam by wpadł na to, żeby jego Instagram tak wyglądał? Jak ja go poznałam, to on miał może, nie wiem, 5000 followów. 5000 followów. Patrzcie, co ja z nim zrobiłam. To wszystko dzięki mnie. Wszystko. Tutaj prowadził sam swojego Instagrama. Ma zdjęcie rozmazane w windzie i jak leży. A tutaj proszę, proszę, jaki glow up, proszę bardzo. Jakie piękne zdjęcia, piękne, piękne stylówki, podróże, rozmaity content, piękne ujęcia, doświetlanie. Tak, o, tu ze znajomymi, ze mną, o, pyk, różnorodność. Co to jest? Jakiś k***a, gdzieś się Zaplątało się. Przyznam ci rację, ładnie mu zrobiłaś ten Instagram. Dzięki. Ale wiecie, co jest super? Remek teraz sam pamięta, żeby na przykład dodać post co kilka dni. Na przykład już wie, żeby robić posty. I na przykład sam sobie już dodaje hasztagi, więc jestem z niego dumna. Tutaj prowadził sam swojego.
Prowadziłem sami zajebistego... Słucham? Kurwa, słucham? Co ty, kurwa, co ty pierdolisz? Zobacz, jaki zajebisty kurwa jeż. Co jest nie tak w takich zdjęciach? Co jest nie tak w zdjęciu z zajebistym wózek? Co jest nie tak w zdjęciu rozmazany z maseczką? Tu prowadzenie, tak, Katarzyna. No tu byłem na wakacjach. Gdzie? Czy jaka jest różnica? Co jest nie tak? To wszystko w głowie me. Ja mam takie wizje artystyczne, które przemarzają się ponad jakiekolwiek możliwości instagramowych influencerów. Zresztą momencik. To ja robiłem. No i k***a, to jest zdjęcie piękne, profesjonalne, wykonane, ładne oświetlenie, piękne. A reszta to co? Co, do selfie? Selfie się przyjechać? Zobaczyć, jakie ja mam selfie. No i co?
Opowiem wam, co się odjebało wczoraj, jak wyszliśmy z domu. Przygoda była, widzowie. Przygoda była, jak wyszliśmy z domu. Oj, mocne to było, no. Słuchajcie. Najpierw byliśmy na szance, no nie, to tam pokazałam wam, gdzie byliśmy, ale pokazałam wam dużo później, gdzie byliśmy. Dlaczego? Bo wysłałam mi story, że idziemy sobie coś zjeść na miasto, 4 osoby napisały, idę cię szukać. Wiecie, stwierdziłam, że to może być żart, ale stwierdziłam, chuj, co im przyjdzie do głowy, no nie? Czyli pół godziny dopiero po tym, jak wyszłam z restauracji, to wrzuciłam relację, gdzie była ta restauracja, żeby czasem nikt za nami nie szedł, nie? Z restauracji poszliśmy do kawiarni na Nowym Świecie, no i zahaczyliśmy po drodze o tą fabrykę tych słodyczy taką. No i sobie kupiliśmy tam te pianki, słodycze, w ogóle wszystko, mega dużo takich żelków. I pani przy kasie tak patrzy na mnie, jeszcze ja oczywiście się awanturuję na pół sklepu z Remkiem, no nie? I mówię, kurwa, jak ty mogłeś, prawie kilo tych słodyczy, przecież ty tego nie zjesz. Awanturujemy się tam, idziemy do kasy, ona tak patrzy na mnie i czy ty nie streamujesz na Twitchu? A ja takie, o, ups, tak, streamuję, cześć. <laughs> No dobra, to ja zapłaciłem, idziemy sobie, nie? Stamtąd mówię, dobra, skipnę, nie? No i poszliśmy do kawiarni. No i w tej kawiarni siedzimy i Remo mi pokazuje telefon, że jakiś chłop wstawił na relację, idzie za nami od tyłu, robił nam zdjęcie, no nie? I nas oznaczył i o, coś tam stykałem się podejść. Ja mówię, chłop był metr ode mnie. Ja nie widziałam typa, ale szedł za mną i robił mi zdjęcia z ukrycia. Ja mówię, uff, to było creepy, nie? Piszę mu, to jest creepy, nie rób tak. Zdjął to tą relację już. Ale to było mega, mega takie ych. On nam zrobił zdjęcie chyba jak my wychodziliśmy z tej restauracji, czyli to było już mega, mega wcześniej dużo. Ja się tak zastanawiam, dobra, jakiś widz na ulicy, pani w sklepie, strasznie dużo ludzi już tak w miejscach publicznych mnie rozpoznaje i to jest takie aż dziwne uczucie, nie? I mówię, No dobra, ale spoko, no nie, idziemy, idziemy dalej, wypiliśmy za kawkę, stwierdziliśmy, że wrócimy do domku i akurat byliśmy przy stacji metra, a przyjechaliśmy Uberem do centrum, no nie? Ja mówię, ej, dobra Remek, dobra, chodź, pojedziemy metrem, będzie przygoda. No ja mówię, spoko. Weszliśmy do tego metra, no i jedziemy sobie metrem, jedziemy, jedziemy i w metrze jest kontrola policji maseczek, no nie? No to ja wyciągam z kieszeni maseczkę, założyłam, bo sobie zapomniałam przy wejściu, a Remo nie ma. I podchodzi do nas pan policjant i tak, no, a jak tam? Kasix i Remsua bez maseczek? A ja tak, e? I pan policjant normalnie do nas, że a ja wiem, ja wiem, a ja tak, o kurwa. <laughs> No on mówi, że ogląda normalnie, nie? No i mówi, że dobrze, to na jaką stację jedziemy? Remek powiedział, na jaką stację jedziemy, mówi, dobra, no to wysiądziemy tam i co? Mandacik będzie. Ja miałam przez całą drogę, a jechaliśmy 20 minut, ta policja stała przy nas cały czas i jakby nas eskortowali, jakbyśmy byli jakimiś więźniami albo czymś i nas eskortowali metrem. Normalnie z nami stoi policja 20 minut jazdy. My stoimy, mówimy, dobra. Ja tam cały czas tylko się śmiałam, nie? Siedzę, siedzę, patrzę, patrzę i mam beka, no nie, pod tą maseczką nie mogłam wytrzymać. Piękna sprawa była. Wysiedliśmy, ale pan powiedział, że upomnienie dostanie Remo i nie dostał mandaciku. A ja mówię, kurde, szkoda, ta historia byłaby piękniejsza, jakby jeszcze widz dał Remkowi mandat. Ale fajny był pan widz, pozdrawiamy bardzo serdecznie, pan policjant. I ja jeszcze do Remka mówię w tym metrze, że no to chciałeś przygodę, to masz. Zarobiste było. Tak, taki minusowy donate by był, no. Coś w ten deseń. Niezła przygoda. No, była przygoda wczoraj. Fajnie było. Piękna sprawa była. Jak się jara. Mi się dalej chce śmiać, jak ja sobie pomyślę, że ja rozumiem, że na przykład widz mógł nas rozpoznać gdzieś w centrum Warszawy, pani, która pracuje w tym, mogła tam... Nie pomyślałabym. Kiedyś będę miała dostać, wiecie, mandat od pana z policji, który mnie ogląda. To jest, kurde, całkiem ciekawy level. I powiedział, że za taki mandat za brak maseczki w transporcie publicznym to jest od 20 do 500 zł. Więc mógł takie 5 pak przyłożyć. Dziękuję, moi drodzy, serdecznie za dzisiejszy streamek. Bardzo miło mi się z wami dzisiaj siedziało. Mam nadzieję, że wam ze mną również. Kocham was, jesteście wspaniali. Serducho na koniec.